To miało być święto. W powietrzu unosił się zapach świeżych róż i chciwości. Kryształowe kieliszki brzęczały, delikatny jazz tańczył pod szmerem drogich śmiechów, a srebrne tejs unosiły się między ludźmi, którzy nosili swoje bogactwo jak zbroję. Wszyscy byli ubrani jak członkowie rodziny królewskiej, ale ja stałam blisko tylnej ściany, niewidoczna. Moja sukienka była pożyczona, a moje szpilki o rozmiar za duże. Kochanie, przeszkadzasz, wyszeptała moja matka przez zaciśnięte zęby, przechodząc obok mnie, a jej designerska suknia kołysała się jak arogancja. Odsunęłam się, serce mi waliło, policzki były zarumienione, nie ze wstydu, ale dlatego, że wiedziałam, że coś nadchodzi, coś paskudnego. Czułam, że coś się szykuje, ukryte za błyszczącymi uśmiechami i szampanem. To nie było kolejne rodzinne spotkanie. To było odczytanie testamentu mojej babci, matriarki, kobiety, która mnie wychowała. Podczas gdy moja matka podróżowała po świecie w pogoni za młodością i podziwem. Babcia Eleanor zmarła 2 tygodnie temu, a to wydarzenie, to błyszczące, okrutne wydarzenie, było jej pożegnaniem, które przerodziło się w szał żerowania. Ludzie już krążyli jak sępy. Dokładnie o 3:00 hałas ucichł. Mężczyzna w skrojonym na miarę granatowym garniturze wystąpił naprzód, z teczką ciężką od oczekiwań wszystkich. Prawnik podniósł wzrok, poprawił okulary i odchrząknął. Dziękuję za przybycie. Pani Eleanor Whitmore powierzyła mi zarówno swój testament, jak i ostatni list, który nalegała, aby odczytać na głos i w całości. Przełknąłem. Ciężko. Ale zanim zdążył zacząć, moja matka, lśniąca szma jedwabiem, z twarzą zbyt gładką jak na swój wiek, podniosła rękę i powiedziała słodko: zanim zaczniemy, myślę, że nadszedł czas, abyśmy oczyścili atmosferę. W pokoju ponownie zapadła cisza. Jej uśmiech był wyćwiczony, uprzejmy. Większość z was wie, że Eleanor była bardzo kochająca, zaczęła, ale była też sentymentalna, czasami zbyt sentymentalna. Spojrzała na mnie, nie napotykając mojego wzroku. A w późniejszych latach dokonywała wyborów, które nie zawsze były racjonalne. Kilka osób skinęło głowami, a po sali rozeszło się udawane współczucie. Czuję, że w końcu powinnam być z wami szczera, powiedziała, a jej głos lekko się zaostrzył. Ta młoda kobieta wskazała na mnie, jakbym była rekwizytem, nie jest moją biologiczną córką. Została adoptowana. Żołądek mi opadł. Przyjęto ją z pobudek charytatywnych. Ale to, wskazała na stół z przodu, na prawnika, na zapieczętowaną kopertę, tu chodzi o dziedzictwo. A jeśli chodzi o dziedzictwo, liczy się tylko krew. Cisza stała się ciężka, nie ostra, nie głośna, ale dusząca. Oczy się odwróciły, szepty trzepotały jak ćmy w słoiku. Kuzyni patrzyli na mnie, jakby wyrosły mi rogi. Ktoś z tyłu się zaśmiał. Powiedziała to tak łagodnie, tak rzeczowo, że dopiero po chwili dotarło do mnie.
O co chodzi? Czy to prawda? Zapytał ktoś. Kropka. Jest adoptowana, szepnął ktoś inny. Zawsze się zastanawiałam. Nigdy nie wyglądała jak oni. Stałem tam zamrożony, wstyd owijając się wokół mojego kręgosłupa jak pętla. Ale potem się złapałem. Nie. Nie. Nie skurczę się dla niej. Wyprostowałam się, spojrzałam matce w oczy i zapytałam, skończyłaś już z upokarzaniem mnie przed obcymi? Drgnęła, tylko drgnęła, ale to było to. I wtedy prawnik, błogosławię tego człowieka, ponownie odchrząknął. Jeśli możemy kontynuować, powiedział ostro. Ostatni list pani Whitmore musi zostać odczytany przed otwarciem testamentu. Zobaczyłam, jak matka sztywnieje. Jej wymalowany uśmiech załamał się. Nie spodziewała się tego. Rozwinął kopertę powoli, z rozmysłem i zaczął czytać. Do zebranych, jeśli to słyszycie, to znaczy, że mnie już nie ma. I obserwuję. Wiem, jak lubicie występować. Gdy w grę wchodzą pieniądze. Nerwowy śmiech. Kilka kaszlnięć. Wyjaśnijmy sobie jedną rzecz. W rodzinie nie chodzi o krew. Chodzi o prawdę. Lojalność. Poświęcenie. Widziałem to, czego większość z was nie widziała. Widziałem, kto odwiedzał mnie bez kamer. Widziałem, kto płakał, gdy cierpiałem. Widziałem, kto kochał bezwarunkowo. I widziałam, kto knuł. W pokoju zapadła kompletna cisza. Nawet moja matka nie oddychała. Są prawdy, które pogrzebałaś, ale niewystarczająco dobrze. Niech wola mówi sama za siebie. I niech ci, którzy uważali się za mądrych, przekonają się, że czasami tajemnice nie pozostają pogrzebane. Prawnik ponownie złożył list i podniósł wzrok. Jego głos był neutralny, ale w jego oczach było coś znajomego. Przejdziemy teraz do odczytania testamentu. Ale wszystko, co usłyszałem, to ryk w moich uszach. Twarz mojej matki całkowicie zbladła. Otworzyła usta, by coś powiedzieć. Po czym znów je zamknęła. Po raz pierwszy od lat uśmiechnąłem się. Nie ze zwycięstwa. Nie ze złości. Ale dlatego, że coś się zmieniło. A burza dopiero się zaczynała. Matka więcej na mnie nie spojrzała. Ani razu. Siedziała wyprostowana na krześle, z ustami zaciśniętymi tak mocno, że wyglądały na bezkrwiste, podczas gdy prawnik zaczął czytać oficjalną treść testamentu mojej babci. Ręce mi drżały, ale trzymałam je złożone na kolanach. Nie chciałam, żeby widzieli, jak się trzęsę. Mojemu wnukowi Peterowi zostawiam moją winnicę w Napę. Nie dlatego, że na nią zasłużył, ale dlatego, że błagał. Prawnik przeczytał. Rozległ się cichy śmiech. Peter wyglądał, jakby połknął coś kwaśnego. Mojej siostrzenicy Evelyn zostawiam moneta. Użyj go, by spłacić czwartego męża. Auć, do mojej córki Weroniki pokój się napiął. Tak miała na imię moja matka. Zostawiam ciszę.
Niech przyniesie ci spokój, bo ja nigdy nie potrafiłam. Sapnięcie, które przedarło się przez pokój, było autentyczne. Ktoś upuścił szklankę. Ale moja matka nie zareagowała. Po prostu za dwa razy i patrzyła przed siebie, jakby nic nie słyszała. Jakby, gdyby pozostała wystarczająco nieruchoma, mogłaby udawać, że to nie dzieje się naprawdę. Wpatrywałem się w nią. W mojej piersi pojawił się pusty ból. Nie satysfakcja. Jeszcze nie. Tylko żal. Taki, który pojawia się, gdy w końcu widzisz zgniliznę, o której zawsze miałeś nadzieję, że tak naprawdę jej nie ma. Wtedy prawnik ponownie odchrząknął. Trzymał ostatnią kopertę. I do mojej wnuczki. Zrobił pauzę. Moje imię wymknęło się z jego ust, jak tajemnica, w końcu wypuszczona z ciemności. Claire. Głowy się odwróciły. Żołądek mi się wywrócił. Prawnik spojrzał mi prosto w oczy. Dla Claire opuszczam dom. Cały. Nieruchomość. Jego zawartość. Ziemię, na której stoi. Zostawiam też większościowy udział w Whitmore Holdings. Pokój eksplodował. Co? To niemożliwe. Ona jest adoptowana. Matka nigdy by tego nie zrobiła. Moja matka wstała tak szybko, że jej krzesło zatrzeszczało na podłodze. To oburzające, warknęła drżącym głosem. Moja matka nie zostawiłaby wszystkiego dziewczynie, która nie ma nawet krwi. I właśnie wtedy prawnik, bardzo spokojnie, położył na stole drugą zapieczętowaną kopertę. Przewidziała to, powiedział. Poprosiła mnie, abym dał to Claire. I żebym przeczytał zawartość na głos, gdyby ktoś ośmielił się ją zakwestionować. W pokoju znów zapanowała cisza. Napięcie. Zelektryzowany. Drżącymi palcami sięgnąłem do przodu i otworzyłem klapkę. W środku był list. Pożółkły papier, trochę postrzępiony. Natychmiast rozpoznałem jej pismo. Eleganckie. Mocne. Pełne życia. Nawet w atramencie. Oddałem je prawnikowi. Jego głos złagodniał, gdy czytał. Droga Claire. Jesteś moja. To, czy pochodzisz z mojego łona, czy nie, nigdy nie miało znaczenia. Ale prawda jest taka, że jesteś. Urodziłaś się w tajemnicy, w bólu, w czasie, gdy byłem zbyt młody, by cię wychować. Ufałam, że ktoś zapewni ci bezpieczeństwo. Ale lata później wróciłeś do mnie. Nie wiedząc, kim jestem. I tak cię wychowałem. Kochałem cię dwa razy. Raz w ciszy i raz na głos. Weronika nigdy mi nie wybaczyła.
Kazała mi obiecać, że będę cicho. Powiedziała, że zniszczyłoby ją, gdyby ktoś dowiedział się, że ma młodszą siostrę. Córkę, którą kiedyś ukrywałem. Ale teraz widzę, że milczenie nie chroni. Rani. Nie jesteś adoptowana. Nie jesteś przypadkiem charytatywnym. Jesteś moja. I jestem bardzo, bardzo dumny z kobiety, którą się stałaś. W pokoju panowała martwa cisza. Nie mogłam oddychać. Siostra. Nieadoptowana. Córka. Moje oczy spotkały się z oczami matki i zobaczyłam to. Wreszcie. Nie wściekłość. Ale strach. Cofnęła się o krok. Nie, wyszeptała. Nie. Ona kłamie. Ona kłamie. Ale tym razem nikt jej nie powtórzył. Rozejrzała się. Dzikie oczy. Nagle mała w pokoju. Użyła komendy. Jej masa społeczna pękła. Wystarczająco, by wszyscy mogli zobaczyć stojącą za nią kobietę. T. Która spędziła lata na tkaniu kłamstw. Tylko po to, by utrzymać swoje miejsce w centrum. Claire. Prawnik powiedział łagodnie. Jesteś jedyną spadkobierczynią. Wykonawcą. Właścicielem. Wszystko zostało przekazane na tydzień przed jej śmiercią. Ten dom. Firmy. Akcje. Prawnie należą do ciebie. Nie odzywałem się. Nie mogłem. Jeszcze nie. Spojrzałem w dół na swoje wciąż drżące dłonie, a potem znów w górę. Tłum wokół nas stał się upiornie blady. Niektórzy z szoku. Niektórzy ze wstydu. A niektórzy. Niektórzy po raz pierwszy zaczęli się do mnie uśmiechać. Nie byłem pewien, jak się z tym czuję. Wyszedłem, zanim zdążyli się odezwać. Zanim zdążyli zmienić to w coś uprzejmego. Wyszedłem przez drzwi. Po marmurowych schodach. Do ogrodu, który wychował mnie bardziej niż większość z tych ludzi. Stanęłam pod dębem, pod którym babcia przesiadywała ze mną przez długie lata. Karmiła mnie malinami i mówiła, że gwiazdy mają imiona. I rozpłakałam się. Nie dlatego, że byłam smutna. Ale dlatego, że prawda, kiedy w końcu przychodzi, nie zawsze wydaje się sprawiedliwością. Czasami po prostu czuje się uwolnienie. I w końcu byłam wolna. Dni po odczytaniu testamentu wydawały się nierealne. Nie chodziło tylko o telefony. Ani e-maile. Albo nagły przypływ uwagi ze strony krewnych, którzy ignorowali mnie przez większość mojego życia. Chodziło o zmiany w postawie, w tonie, w tym, jak teraz wypowiadali moje imię. Jakby to coś znaczyło. Jakbym przeszła rebranding. Claire. Dziewczyna, która została adoptowana. Teraz Claire Whitmore, dziedziczka. Ale nie czułam się spadkobierczynią. Czułam się jak ktoś, kto został publicznie obnażony przed ludźmi, którzy kiedyś ledwo pamiętali o moim istnieniu. A teraz chcieli, żebym poprowadził rodzinną firmę.
Chcieli, żebym uczestniczyła w spotkaniach udziałowców, ściskała dłonie, uśmiechała się. To było zbyt wiele, zbyt szybko. Zostałem w posiadłości. W tym samym pokoju, w którym dorastałam. W tym samym łóżku, w którym usypiała mnie babcia Eleanor. Szeptała bajki na dobranoc, które brzmiały jak legendy, ale zawsze kończyły się nadzieją. Cisza tutaj była głośna. Dopóki nie rozległo się pukanie. Ciche. Prawie niezdecydowane. Otworzyłem drzwi, spodziewając się kolejnego kuzyna udającego, że chce się zameldować. Ale to była ona. Moja matka. Stała tam w mieszkaniu. Bez makijażu. Miała tylko wełniany płaszcz. Żadnej świty. Żadnego uśmiechu dla prasy. Tylko ona. Możemy porozmawiać? Zapytała cicho. Nie odpowiedziałem. I tak weszła do środka. Usiedliśmy naprzeciwko siebie w solarium. W tym samym, w którym kiedyś śmiała się z szampanem w dłoni, podczas gdy ja zmywałem szminkę z serwetek dla firmy cateringowej. Teraz kręciła palcami jak zdenerwowana nastolatka. Nie wiedziałam, że to napiszę, powiedziała w końcu. Nie kłamała, odpowiedziałem. Nie wiem, mruknęła. Po prostu nie sądziłam, że tak mnie zdemaskuje. Zdemaskowała. To słowo unosiło się w powietrzu jak dym. Całe życie walczyłam o to, by mnie zauważono, kontynuowała, a jej głos załamał się po raz pierwszy od zawsze. Wszystko, co kiedykolwiek miałam, musiałam zdobywać pazurami. Ty byłeś jej sekretem. Jej drugą szansą. Jej złotym dzieckiem. Byłam dzieckiem, powiedziałam ostrym głosem. Nie zagrożeniem. Jej oczy się wypełniły. Nie rozumiesz, jak to było. Wiedzieć, że wybrała ciebie. Znowu. Po tych wszystkich latach. Nawet kiedy nic nie mówiła. Nadal dała ci wszystko. Nie prosiłem o nic z tego. Nie musiałeś. W pokoju znów zapanowała cisza. Późne popołudniowe słońce wlewało się przez okna. Ciepłe, ale odległe. Jakby świat postanowił kręcić się dalej, podczas gdy wszystko we mnie przechylało się na boki. Powiedziałam im, że jesteś adoptowany, wyszeptała po długiej przerwie. Ponieważ myślałam, że to mnie ochroni. Bolała mnie klatka piersiowa. Nawet temu nie zaprzeczała. Myślałam, że jeśli cię zmniejszę, to o tobie zapomną. Że może znów będę miała szansę się liczyć. Powoli wstałam i podeszłam do okna. Moje ręce zacisnęły się po bokach. Liczyłaś się dla niej, powiedziałem, nawet jeśli tego nie widziałaś. Nie odpowiedziała. Nie, odwróciłem się. Ona to pokazała.
W każdej decyzji, którą podjęła. W tym, że nie zabrała mnie od ciebie. Nawet kiedy traktowałeś mnie, jakbym nie istniała. Dała ci przestrzeń, byś stał się kimś. Ale ty zamiast tego chciałeś mnie wymazać. Kropka. Wtedy popłynęły łzy. Nie moje. Jej. Prawdziwe. Nie zawsze taka byłam, powiedziała zachrypniętym głosem. Byłam młoda. Przestraszona. Kiedy powiedziała mi, że chce cię zatrzymać, wpadłam w szał. Nie byłam gotowa na bycie matką. Błagałam ją, żeby nikomu nie mówiła. Nie chciałam wstydu. A teraz? Zapytałem. Teraz spojrzała na mnie. I po raz pierwszy w moim życiu nie wyglądała jak kobieta z marmuru i szkła. Była człowiekiem. Zużytą. Popękana. Chcę cię poznać, wyszeptała. Nie oczekuję przebaczenia. Ale jestem zmęczona udawaniem. Jestem zmęczona nienawiścią do kogoś, kto nigdy nie zrobił nic złego. Znów zapadła cisza. Ale tym razem była łagodniejsza. Nie spieszyłam się z odpowiedzią. Nie z okrucieństwa. Ale dlatego, że musiałam usiąść w tej chwili i poczuć to. Ponieważ czasami uzdrowienie nie ryczy. Ono szepcze. W końcu skinęłam głową. Nie wiem, jak to wygląda, powiedziałam. Ale jestem gotowa spróbować. Jeśli ty chcesz. Jej warga zadrżała. Ona też skinęła głową. Nie przytuliliśmy się. Jeszcze nie. Ale kiedy wyszła, dotknęła lekko mojej dłoni i choć raz nie była zimna. Tej nocy znalazłem kolejny list. Ukryty w dolnej szufladzie szafy mojej babci. Było na nim moje imię. Znowu. Tym razem mniejsze. Nabazgrany. Jakby pisała go w pośpiechu. W środku napisała. Prawda boli. Ale ukrywanie jej boli bardziej. Nie zostawiłam ci wszystkiego, by dać ci władzę. Zostawiłam to, bo już to miałeś. Dobroć. Siłę. Cierpliwość. Jesteś tym, czego ta rodzina potrzebuje. Nie strać tego. I wybacz jej, jeśli możesz. Nie ze względu na nią, ale na ciebie. Złożyłem list i przycisnąłem go do piersi. Ona wiedziała. Zawsze wiedziała. Następnego ranka usiadłem u szczytu stołu zarządu, na miejscu mojej babci. 12 udziałowców wpatrywało się we mnie. Niektórzy z zaciekawieniem. Niektórzy spięci. Kilku ledwo ukrywało irytację. Mojej matki tam nie było. Napisała. Będę trzymać się z daleka. Potrzebujesz przestrzeni. Dla mnie w porządku. Odetchnęłam i otworzyłam plik, który czytałam całą noc. Był to jeden z ostatnich ruchów mojej babci przed jej śmiercią. Przeniesienie udziałów kontrolnych do funduszu powierniczego.
Który tylko ja mogłam odblokować. Ale pod formularzami prawnymi było coś więcej. Wśród sprawozdań finansowych znajdowały się e-maile. Od mojego wujka, od dwóch kuzynów, nawet od członka zarządu. Wszyscy próbowali naciskać na moją babcię, aby ogłosiła, że jej majątek jest zbyt skomplikowany i rozwiązała rodzinne udziały wcześniej. Próbowali mnie odciąć. Tu nie chodziło o tradycję. Chodziło o chciwość. Zawsze tak było. Spojrzałem w górę. Nie będę sprzedawał, powiedziałem spokojnie. Ta firma pozostanie nienaruszona. Ale będę robił porządki. Pokój się poruszył. Oczy się rozszerzyły. Nie możesz, zaczął jeden z kuzynów. Mogę. I zrobię to. Zaczynając od tych, którzy próbowali manipulować Eleanor, gdy była w hospicjum. Zapadła cisza. Nikt się nie bronił. Ponieważ dowody były prawdziwe. Wstałem. Ta firma, dziedzictwo mojej babci, nie jest na sprzedaż. Nie tobie. Nikomu. Jeśli jesteś tu po to, żeby ją wykrwawić, to jesteś w złym pokoju. A potem wyszedłem. Na zewnątrz budynku właśnie zaczął padać deszcz. Mrzawka. Oczyszczająca. Przy samochodzie czekała starsza kobieta w beżowym płaszczu. Jedna z gosposi z osiedla. Nie widziałem jej od lat. Podeszła i mocno mnie przytuliła. Twoja babcia mówiła, że prowadzisz z wdziękiem, wyszeptała. I miała rację. Po raz pierwszy od wielu dni pozwoliłam sobie odetchnąć. Nie tylko przetrwałam. Stawałam się. Mijały tygodnie. Media próbowały zrobić z tego skandal. Erit ujawniła rodzinne sekrety. Ale nie udzielałam wywiadów. Nie musiałem bronić prawdy. Ona już wyszła na jaw. Z każdym mijającym dniem szum zanikał. To, co pozostało, mogłem zbudować lub zniszczyć. Nie zwolniłem wszystkich. Tylko tych, którzy próbowali wszystko zburzyć. Reszta. Spotkałem się z nimi. Słuchałem. Uczyłem się. Ogrodnicy. Kucharzy. Asystentów zarządu. Ludzi, którzy zostali pominięci. Moja babcia zawsze powtarzała, to jak ktoś traktuje tych cichych. Mówi wszystko. A teraz patrzyli na mnie nie ze strachem, ale z czymś innym. Nadzieją. Pewnego popołudnia weszłam do szklarni, w której pracowałyśmy z babcią każdej wiosny, i zastałam tam mamę. Na początku mnie nie zauważyła. Podlewała orchidę. Jej ruchy były ostrożne. Delikatne. Czekałem. Odwróciła się i uśmiechnęła do mnie. Zawsze je kochała, przytaknąłem.
Wybaczyła mi na długo, zanim ja wybaczyłam sobie, dodała. Wiem, powiedziałem cicho. Myślę, że chciała, abyśmy znaleźli sposób. Spojrzała w dół, wycierając ręce w ręcznik. Dziękuję, że mnie nie odrzuciłeś. Miałeś pełne prawo. Nie chciałem zemsty, powiedziałem. Tylko prawdy i spokoju. Przytaknęła, przełykając ciężko. To wystarczyło. Nie przytulaliśmy się, ale pracowaliśmy ramię w ramię, sadząc nasiona w ciszy. Czasami uzdrowienie nie przychodzi głośno. Kwitnie powoli, w przestrzeniach między słowami, w wyborach dokonywanych nie z przekory, ale z siły. Tej nocy stałam sama w ogrodzie. Gwiazdy nad nami mrugały jak tajemnice. Moja ręka przesunęła się po wierzchu listu wciąż złożonego w kieszeni płaszcza. Nie trać tego, co czyni cię miłą. Nie straciłem. I teraz bym tego nie zrobił. To nie była już historia o dziedziczeniu. Chodziło o stanie się kobietą, w którą babcia zawsze wierzyła, że mogę być, nie dlatego, że byłam z jej krwi, ale dlatego, że byłam jej sercem. Dom za mną nie był tylko rezydencją. To był dom. I w końcu byłam gotowa w nim zamieszkać. Na własnych warunkach.